Wyrok szczególny dziewięć. Dlaczego sądzie wyrok jest wieczny? Dlaczego na sądzie ostatecznym wyrok jest wieczny? Powiedziałbym, że to dogmat Kościoła, który mówi, że piekło jest wieczne, że nikt kiedykolwiek z tego wyjdzie. Są teologowie tacy jak Orygens, którzy próbowali sobie wyobrazić, że w końcu, przez cierpienie, potępieni rozpadną się.
Pourquoi du jugement? Sentence est éternelle.
Imienia życia.
Je dirais,
Oznacza to, że Bóg robi wszystko dla tych, którzy naprawdę mogą się nawrócić, aby tak się stało, i że kiedy pojawia się Chrystus, naprawdę to robią.
d'imaginer qu'au bout du
Jeśli ktoś oparł się wszystkiemu, czyli życiu ziemskiemu, jego nieszczęściom i radościom, przyjściu Chrystusa w godzinie śmierci, przejściu przez Szeol, co może trwać czasem latami, aby człowiek doświadczył samotności, to piekło, tak.
Dieu l'obtient,
Jeśli ktoś stawia opór wszystkiemu i nawet stawienie czoła Chrystusowi nie ma nic do roboty, wybiera samotną wolność Lucyfera.
peuvent se convertir.
Wtedy nikt nie zmusi jej ponownie do zmiany wyboru.
L'apparition de Christ
Jego grzech, bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu, jest całkowicie klarowny i całkowicie kontrolowany.
et ses joies.
Abyśmy w piekle nawet przyszli sto tysięcy lat później, po tym, jak jak pająk, w złości, w nienawiści, ta osoba cierpiała, nie zmieniał się, mówił, ale ja to wszystko wiem, wiedziałem to od zacznij, nigdy nie zaakceptuję tej pokory, tej miłości.
Liberté solitaire de alors,
Jestem szczęśliwy. Ona głosi to oczywiście w kłamstwie.
changer de choix.
Chrystus bez przerwy.
Blasphème contre l'Esprit
Wszelki grzech jest wybaczalny, gdy się za niego żałuje.
totalement
Cóż, nigdy się nie zmienia, nie dlatego, że człowiek nie może się zmienić i dlatego, że nie chce się zmienić.
dans la rage, la haine, cette personne
Nigdy. To samo dla raju, wyrok jest wieczny i nawet dla czyśćca, który następuje po sądzie, ponieważ człowiek wybrał Chrystusa po konfrontacji z Lucyferem, wybrał pokorę i miłość, która panuje w raju. Już nigdy więcej nie zmieni swojego wyboru, napełnia się gorliwością. Jeśli jest w czyśćcu po sądzie ostatecznym, jest z miłości, aby spłacić swoje długi, chce tego i dlatego cała jest miłością, chociaż nie jest jeszcze cała pokora, ale przyjdzie.
pardonnable quand on s'en remet.
Tak więc, ponieważ jest zdeterminowana, oparła się Lucyferowi, nigdy nie twój wybór nigdy się nie zmieni.
Changer jamais.
Ponadto, napełniona łaską Bożą, która ją umacnia, pomaga jej wytrzymać w chwilach rozpaczy, które przychodzą do tego strasznego czyśćca, który następuje po sądzie ostatecznym.
Après avoir
Wreszcie ludziom, którzy są w wizji uszczęśliwiającej, nie ma nawet trudu jej leczenia, widzi samą istotę Boga, która jest równoznaczna z błogosławieństwem, absolutnym szczęściem, bez ograniczeń.
suit le jugement dernier,
Jak można odrzucić błogość?
payer ses dettes, elle le veut. Et donc elle est tout amour, même si elle n'est pas encore toute humilité, mais ça Viendra. Donc, parce qu'elle est déterminée, ayant résisté à Lucifer, jamais cette, cette personne ne changera de choix, jamais. De plus, remplie de la grâce de Dieu qui la fortifie, elle est aidée pour tenir dans les moments de désespoir qui arrivent dans ce purgatoire terrible qui suit le jugement dernier. Enfin, les personnes qui sont dans la vision béatifique, là c'est même pas la peine de le traiter, elles voient l'essence même de Dieu qui est équivalent à la béatitude, le bonheur absolu, sans aucune limite. Comment pourrait-on rejeter la béatitude?